Szerokie rozpowszechnienie grzybów w przyrodzie i ich rola estetycznego urozmaicenia szaty roślinnej spowodowała, że znalazły one liczne oddźwięki w twórczości literackiej. Nawet wieszcz narodu polskiego, Adam Mickiewicz, poświęcił im wzmiankę w Panu Tadeuszu, pisząc: Grzybów było w bród. Nawet pospólstwo pogardzane w braku dla szkodliwości albo niedobrego smaku nie jest bez użytku. One zwierza pasą i gniazdem są owadów i gajów okrasą. Zwrot powyższy ma na celu przeciwdziałanie tak często spotykanemu niszczeniu grzybów niejadalnych. Świat grzybów jest różnorodny i niesłychanie liczny. Rozmaite ich formy opanowały niemal cały glob ziemski. Rola i zastosowanie grzybów są również bardzo wielostronne. Gatunki jadalne, zajmując poważną pozycję w jadłospisie ludności, stanowią przez to poważne źródło dochodu i przyczyniają się do podniesienia dobrobytu w gospodarce ludzkiej. Grzyby spełniają niesłychanie ważną rolę w gospodarce natury. Czerpią pokarmy organiczne z ciał martwych i rozkładają martwe organizmy roślin i zwierząt. Użyźniając w ten sposób glebę, umożliwiają innym roślinom czerpanie z niej pożywienia. Gdyby nie było grzybów, organizmy zamarłe nie ulegałyby rozkładowi. Świat byłby zawalony stosami nagromadzonych martwych szczątków. Jedno wielkie cmentarzysko.
Istnienie pewnej równowagi między stale odradzającym się życiem a światem zamarłym zawdzięczamy w olbrzymiej mierze pracy grzybów w przyrodzie. Jedynie grzyby pasożytnicze, rozwijając się na zdrowej roślinności lub organizmach zwierzęcych, wpływają ujemnie na rozwój gospodarki ogólnej. Grzyby różnią się między sobą nie tylko kształtami zewnętrznymi, ale i wyglądem budowy wewnętrznej. Jakkolwiek ciało ich składa się zawsze ze strzępek grzybni, to jednak strzępki te są różnie ukształtowane i różnorodnie ze sobą powiązane. U niektórych, jak na przykład u smardza cuchnącego, strzępki grzybni tworzą porowate ścianki trzona i kapelusza, pozostawiając pusty środek trzona. U innych wiążą się w dość zwartą masę wypełniającą cały organizm grzybowy lub też tworzą częściowo luźny miąższ, częściowo zwarty splot włóknisty. Na spodniej stronie kapeluszy grzybowych znajdują się zarodniki. Występują na ściankach blaszek, na wewnętrznych ściankach rurkowatych otworów i na całej powierzchni kolcowatego spodu. Zarodniki spełniają u grzybów rolę nasion, czyli służą im do rozmnażania się. Ich mikroskopijne rozmiary widoczne są tylko pod silnym powiększeniem, w tej chwili jako maleńkie kuleczki umieszczone na podstawkach.
U grzybów kulistych, jak na przykład u purchawki, zarodniki umiejscowione są wewnątrz sprężystej włośni, ułatwiającej ich rozsiewanie. W przyrodzie głównym siewcą tego rodzaju grzybów jest wiatr i deszcz. Im krople są większe, tym ucisk silniejszy i tym większe wyzwala ilości zarodników, które usłużny wiatr roznosi daleko na sprzyjające rozwojowi tereny. Siew trwa tak długo, aż pozostaną puste owocnie. Innym rodzajem rozmnażania jest okapywanie zarodników do gleby. Grzyby gatunku czernidlaków, dojrzewając, zamieniają się w mazistą ciecz, która razem z zarodnikami spada rzęsistymi kroplami na podłoże. Ciecz ta częściowo wsiąka w ziemię, częściowo zostaje podmyta przez padające deszcze i unosząc się na falach płynących kałuż, przedostaje się coraz dalej i dalej. Grzyby żyją tylko tak długo, dopóki nie dojrzeją w nich zarodniki. Gdy te ostatnie zostaną wysiane, opustoszałe grzyby ulegają rozkładowi. Doskonałym partnerem wiatru i deszczu są owady. Łażąc po mazistej cieczy z zarodnikami, nabierają jej obficie na owłosione ciało i przelatując potem z miejsca na miejsce, gubią zarodniki po drodze. Zarodniki grzybów kapeluszowych rozsiewają się przeważnie w pobliżu. Na dalsze przestrzenie przedostają się za pomocą wiatru, owadów, ptaków i tym podobne. Zarodniki są to całkowicie wykształcone komórki posiadające plazmę i jądro. Otoczone są wokół grubą błoną, która pozwala im przetrwać okres uśpienia i doczekać się bezpiecznie odpowiednich warunków dla ich rozwoju. Grzyby zaliczamy do najbardziej plennych organizmów na globie ziemskim. Już w przeciągu kilkunastu godzin Potrafią wysiać olbrzymie ilości zarodników. Cyfry sięgają miliardowych sum. Kiełkowanie zarodników uzależnione jest od wielu różnorodnych warunków. Ciepła i wilgoci, substancji organicznych, a nawet wędrówki przez przewody pokarmowe zwierząt, jak to się dzieje u zarodników purchawki. Zarodniki kiełkując tworzą nitkowate strzępki. Strzępki splatając się między sobą tworzą grzybnię. Grzybnia jest podstawową formą organizmu grzybowego i jednocześnie głównym organem odżywiania się grzybów. Strzępki grzybni, rosnąc ku górze, przybierają postać owocni, czyli grzyba. Owocnia wyrasta nad powierzchnią ziemi po to, aby mieć możliwość rozpylenia wytworzonych przez siebie zarodników. Kształty jej bywają najrozmaitsze. Rosnące przed naszymi oczami gwiazdosze są tego widocznym i przekonywującym dowodem. Grzyby rosną wszędzie, w lasach, na łąkach, nie brak ich nawet w ogrodach i parkach. Rosną grupami i pojedynczo. Najczęściej spotykane są formy kapeluszowe, to jest złożone z trzona i kapelusza.
Ilość gatunków liczy się na tysiące. Większość to grzyby pożyteczne. Należy je poznać i chronić. Dawniej hasła ochrony przyrody głoszone były przez nielicznych estetów i przyrodników. Obecnie stały się popularnymi hasłami społecznymi, docenianymi zarówno przez uczonego, jak i robotnika. Wszyscy rozumieją, że ochrona przyrody to możliwość użytkowania jej płodów, tym bardziej, że obecnie stały się one nie tylko przywilejem jednostek, ale dobrem całego społeczeństwa.